Tak się zastanawiam, jakie są wady, a jakie zalety wózka z tapicerką z ekoskóry? Już spieszymy z odpowiedzią. Otóż wózek z ekoskóry jest bardzo prosty w czyszczeniu. Wystarczy tapicerkę z ekoskóry przetrzeć nawilżanymi chusteczkami dla dzieci lub wilgotną szmatką. Żadnych zacieków, żadnych plam na tapicerce. Jednak czyszcząc wózek musicie robić to bardzo, bardzo delikatnie, by nie uszkodzić ekoskóry. Niestety jest ona bardziej podatna na zadrapania lub zaciągnięcia niż tapicerka z tkaniny. Wielu rodziców obawia się, że ekoskóra jest zbyt ciepła latem i maluszkowi w takim wózku będzie duszno, ale to tylko mit. Po pierwsze, latem nie zapinamy dziecku okrycia na nóżki. Po drugie, w budce jest siatkowe okienko, a po trzecie, gondole w wielu wózkach wyposażone są w system wentylacji, który umieszczony jest na ich dnie. Cyrkulacja powietrza jest więc zapewniona.